Idziemy, moi drodzy, na lotnisko w Krakowie. Tym razem się nie pomyliłam. I, bo mamy lot za trzy i pół godziny chyba. No i lecimy do Włoch z Szymonem. Idziemy na busa, żeby dojechać do naszej miejscowości, ale trzeba przejść jakby tam do miejscowości, bo stąd nic nie jedzie. Fuck. Jest pizza. Hell yeah. I mój ulubiony soczek. Jesteśmy na plaży dosłownie sami, w sensie tam są jakieś panie, ale one się zbierają. Więc zostajemy sami, bo nie wiem, tu jest po prostu tu w ogóle zero ludzi, tak totalnie brak żywych dusz. Wieje, jest, jest ciepło, ale wieje, więc to jest minus. Ale no, dziwnie, że tu totalnie ludzi nie ma. Ciekawe, jak jest w sezonie faktycznie. Gdziekolwiek nie pojadę, odnajdę pizzę z parówką we Włoszech. Coś pięknego po prostu.
Znaczy to nie do końca jest parówka.
No było napisane wurszt. Są takie trasy, że nawet gdyby człowiek chciał dojechać spokojnie, to się nie da. Ankona jest taka wielka, że mi się odechciewa.
Jesteśmy, moi drodzy, w Ankonie. Busy mają tu totalnie do dupy, bo te kody Q R, które są u nas w środku autobusów normalnie, tutaj są na zewnątrz, więc przed wejściem trzeba to zeskanować, to jest totalnie bez sensu. Ale no, jesteśmy, rano w ogóle padało i aktualnie idziemy do jakiejś groty. W sensie to jest jaskinia. Ale no, mamy tam trzydzieści minut piechotą i potem będziemy sobie łazić dalej po mieście. Mam lody. Słon ma monstera, nic gadam. Wziąłem sobie lody mango. O Jezus, jakie to jest dobre mango. Tak dosłownie smakuje jak mango. Jak taki sorbet czysty z mango. Mega dobre, mega polecam. Jest kolejne Walk of Shame. To jest ogólnie punkt widokowy. Ale problem, że nic z niego nie widać. Dowiedziałam się, bo jesteśmy aktualnie sobie chodzimy, dowiedziałam się, że grota to nie grota, bo myślałam, że to jaskinie jakby, bo tak mi się wydawało, a okazało się, że to są jakby e, garaże na łódki. Więc no. Ale i tak ładne, ładnie wyglądają. Kuźwa, ile tu jest beznadzieja. W ogóle statek budują. Spoko. Nie wiem, o. To jest gyros z bekonem, kurczakiem w panierce i krążkami z cebuli. Dobry?
I mam brudny aparat. Ja w ogóle nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale dzisiaj pogoda jest totalnie do dupy, w sensie pada od rana. A mieliśmy jechać na jakąś plażę trochę dalej, ale no... Za chwilę mamy iść do sklepu. Yy, po, po pieczywo, żeby w ogóle mieć. Potem musimy iść do Lidla, bo tu w ogóle jest kuchnia, ale nie można w niej gotować, ale jest mikrofalówka, więc w mikrofalówce możemy sobie coś jakby pod, podgrzać na obiad. W ogóle jestem cała, mam całe pogryzione nogi, ale nie wiem od czego, więc zarąbiście. Czekamy od, od ilu minut? Od czterdziestu pięciu minut na to, żeby przyjechał bus. Chcemy wrócić w końcu. Niestety tutaj busy chyba nie jeżdżą. W sensie jeżdżą jak chcą, dosłownie.
You spin my head right round, right round when you go down, when you
Jesteśmy w jakiejś miejscowości Sirolo, tylko po to, żeby iść na plażę gdzieś tam. Jedzie się tu około godzinę, więc totalny bezsens. Ale mam lody pistacjowe i są mocno średnie. Strasznie słone. Takie, taki dziwny smak. A Szymon nie chciał lodów, więc...
Nagrywa się, nagrywa się. Zeszliśmy z plaży, bo już troszkę piździało. I idziemy na busa, żeby znowu wracać godzinę do, do domu. No ale życie. Głodna jestem już. Dzisiaj, moi drodzy, jak widać, pogoda jest średnia. W sensie nie jest zimno, ale nie ma sensu się nawet rozbierać do stroju, bo jest słońce za chmurami. Więc pewnie sobie przeleżymy i będziemy iść. Bo do kąpania to jest na pewno za zimno. Yy, tak sobie posiedzieliśmy, nie wiem, czy widać. Patrz, jaka chmura. Zaczęło padać. <laughs> What the fuck? Super, że słońce wyszło, co nie? Idziemy na plażę z powrotem. Bo prawdopodobnie zostały tam okulary Szymona. Bo leżały na kocu, a że są przeźroczyste, to ich nie widać, więc prawdopodobnie spadły, jak się składaliśmy, ale pokażę się, oby tam były, tak szczerze. Jest idę. Ja pierdzielę. Mam, moi drodzy, lody cytrynowe. Smakują jak lody cytrynowe. O, i o Jezus, to smakuje jak mango, jak takie totalne mango. Ej, mega dobre.
Ogólnie to jest ósma rano i do dziesiątej mamy się wynieść, ale jeszcze trzeba zjeść śniadanie i jedziemy do Ankony, żeby tam zostawić walizki w przechowywalni bagażu, co nie? I sobie do piętnastej chyba, czy tam do czternastej trzydzieści sobie pochodzimy i o czternastej, nie, o piętnastej jest autobus na lotnisko i o osiemnastej mamy samolot.